Dzisiejszej konferencji jest lockdown PiS wspierany przez Platformę PSL SLD, który niszczy zdrowie psychiczne Polaków. Lockdown kojarzy nam się przede wszystkim z zamknięciem gospodarki, z ograniczoną działalnością firm, ale naturalnie powiązany jest też ze zdrowiem psychicznym Polaków, bo jak wiadomo, zła sytuacja finansowa wpływa na zdrowie psychiczne poszczególnych osób i no jest to oczywiste. Zresztą niedawno mieliśmy przykład przedsiębiorcy, który nie wytrzymał tego napięcia psychicznego i dokonał samobójstwa. Ja też całkiem niedawno byłem na otwarciu jednej restauracji, gdzie pani, która jest właścicielką, która otworzyła swoją restaurację pomimo tego, co się obecnie dzieje, po prostu była już na skraju wytrzymałości psychicznej. Widać było u niej te zdenerwowanie, widać było u niej, że naprawdę już niewiele brakuje, aby się załamała. I widać to po prostu po tych wszystkich przedsiębiorcach, ludziach, którzy są powiązani. Według statystyk 70% badanych w zeszłym roku odczuło skutki pandemii. Strach, niepokój, smutek. Widać to bardzo mocno, widać było to bardzo mocno podczas izolacji. Widać to u osób starszych, które często nie mają teraz kontaktu ze swoimi dziećmi, wnukami. Widać to u dzieci, które nie mają kontaktów interpersonalnych, które na szczęście już 1-3 wróciły do szkół i ta sytuacja trochę ulega poprawie, ale 4-8 w dalszym ciągu są zamknięte w domu. Tak jak kiedyś, jeszcze rok, 2 lata temu mówiliśmy o tym, żeby ograniczyć te działanie, te komputerowe interakcje, tak dzisiaj one są praktycznie jedyne, które te dzieci mają. Empatia, współczucie, właśnie te interakcje personalne, one schodzą już dzisiaj na dalszy plan i to jest problem, który nam wypływa coraz bardziej. Depresja wśród dzieci to jest dzisiaj powszechny problem. Najgorsze, że na NFZ dzisiaj, aby dostać się do poradni zdrowia psychicznego, czeka się ponad 3 miesiące. Dziecko, które ma problem dzisiaj, musi ponad 3 miesiące czekać, a zanim w ogóle będzie mogło się dostać do psychiatry, psychologa i porozmawiać z kimś o swoim problemie. Jest to poważny problem, z którym będziemy się borykać w następnych miesiącach, latach i wypłynie to bardzo szybko. Według danych ZUS-u z powodu zwolnień lekarskich, z powodu depresji bądź zaburzeń depresyjnych wzrosło z roku do roku o 72%. Dorośli, którzy również podlegają tej całej psychozie strachu, też coraz częściej mają zaburzenia, coraz częściej depresję, coraz częściej mają problemy po prostu ze sobą, problemy psychiczne. Jeśli będziemy w dalszym ciągu tkwili w tym lockdownie, będziemy w dalszym ciągu ograniczać kontakty interpersonalne, jeśli będziemy w dalszym ciągu Doprowadzać do tego, że ludzie się coraz mniej kontaktują bezpośrednio, to my naprawdę będziemy mieli za chwilę ogromny problem, z którego nie będziemy mogli wyjść i który do rozwiązania będziemy potrzebowali wiele lat i lekarzy, których nie mamy. Dzisiaj mamy tam 400 bodajże 60 lekarzy, którzy zajmują się psychiatrią dziecięcą, młodzieżową, a potrzebne było kilka razy więcej. Również wśród dorosłych ten problem jest tak powszechny, że lekarze mają terminy bardzo odległe i nie są dzisiaj w stanie pomóc ludziom, którzy potrzebują tej pomocy teraz. Dlatego jako Konfederacja mówimy, zakończmy ten lockdown, który przynosi społeczeństwu więcej strat niż korzyści. Ratujmy zdrowie psychiczne Polaków, ratujmy naszą gospodarkę i doprowadźmy do tego, żebyśmy wszyscy mogli znowu normalnie oddychać, normalne kontakty interpersonalne nawiązać i zachowywać się tak, jak na normalne społeczeństwo przystało.